M-TECH to siedemnaście lat doświadczenia w branży oświetlenia w segmencie Automotive Aftermarket. Naszą markę można znaleźć w blisko pięćdziesięciu krajach na czterech kontynentach. Jesteśmy liderem w segmencie, dlatego że kładziemy ogromny nacisk na proporcję cena do jakość. Profesjonalizm, konsekwencja i wiedza techniczna sprawiły, że M-TECH został wybrany jako dostawca przez największe firmy z branży aftermarket zarówno w Polsce, jak i w Europie.
Oferujemy najszerszy na rynku asortyment oświetleniowy, który składa się z tysięcy unikalnych produktów. Nasza kompleksowa oferta to gwarancja, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Notre stratégie repose sur trois piliers fondamentaux. Créer l'image d'un spécialiste de l'éclairage automobile, proposer des produits de qualité supérieure avec un excellent rapport qualité-prix, viser la perfection.
Ofrecemos asesoramiento integral y apoyo comercial, proporcionando a nuestros clientes soluciones óptimas y adaptadas a sus necesidades.
M-TECH od zawsze wyznacza trendy na rynku oświetlenia. Inwestycja w rozwój naszych produktów, tak aby spełniały najwyższe standardy jakości i innowacyjności, potwierdzone licznymi certyfikatami i wyróżnieniami, jest dla nas najważniejsze.
M-TECH offers the widest range in automotive lighting on the market, featuring proven quality and durability, as well as strong position in industry. We provide flexible sales terms, the opportunity to test in products before purchase, and support in creating your own brand.
M-TECH ist ein Unternehmen, das auf Werten wie Vertrauen, Qualität und Professionalität basiert. Unser Motto heißt: ein gemeinsamer Weg in eine leuchtende Zukunft.
Prowadzimy aktywne kampanie marketingowe obejmujące budowę kompletnej wizji brandu, wsparcie sprzedaży oraz eksperckie wypowiedzi w branżowych mediach automotive.
Nasz zespół dostarcza rozwiązania dopasowane do potrzeb klientów oraz kreatywne wsparcie sprzedaży.